Siema widzowie, dziś kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj testujemy podróby G T A pięć. To jest pierwsza. O ta, czekajcie. Kurde. Ta. Dobra, wchodzimy. Ciekawe, czy, czy fajna będzie. Okej. W ogóle jeszcze w nią nie grałem, to nie wiem, jak ona no, wygląda i w ogóle. Tutaj chyba... Ty, nie wiem, o co chodzi. Panie, o co chodzi? Ja nie wiedzieć, o co tu chodzi. Mhm. Tutaj możemy sobie wybrać. Niech będzie to. O, miotaczowy. O nie, to jest moja misja, żeby to rozwalić chyba. X D, już po tobie, chłopie. Jak tu się co tu, o panie! Co? Zdechłem, no zdechnę, zdechnę. Aj. Kurde. Spalił się chyba. Ha! O ty debilu. Kurde, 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 kurde. No nie. O kur... Nie! Ja pierdzielę. Co ja odpierdzielam w tej grze? O panie, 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 panie. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Czemu ja jestem sam? Kurde. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Hello. O co tu chodzi? Ja pidi. Ja mam to zbierać? Chyba tak. Ole Lambo. Dawaj mi, dawaj mi, dawaj mi, dawaj mi. Dawaj mi, dawaj mi. Hello. O panie. Ja myślałem, że tu prosta jest. X D. To jest. Gdzie? Czemu ja mam takiego brzydkiego skina? Boże, jakie mam nogi. Co jest to, chłop w sukience? Nie wiem, X D. O panie, panie, panie. Spadaj z tym. O ty downie.
Ej, to jest serio podobne do G T A. Dobra, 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 dobra. Dobra. Dobra, to jest kolejna gra. Jakiś, nie wiem, nie wiem co to jest. Co? Dobra. Instalujemy. Dobra, gra mi się już zainstalowała, więc zaczynamy.
Przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, by uczcić tysięczną rocznicę koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski.
Koko Mm.
Państwa jako suwerennego państwa.
Koko.
To jest plama. Dopełnienie początku obwieścił, że Królestwo Polskie stanie się częścią Zachodu.
Ja widzę, to w ogóle granie jest. Instalujemy to, sorry.
Dokładne miejsce i data koronacji nie są znane, jednak historycy skupili się na symbolice.
Ściągamy kolejną. Teraz jakaś taka gra.
Wolność i suwerenność naszej polskiej tożsamości.
Instalujemy. Robię cięcie i widzimy się, jak mi się zainstaluje. Już jest pięćdziesiąt procent. Widzimy się, jak będzie sto. Dobra, zainstalowała się, ja już w nią weszłem.
Tuska i obecnego rządu to Polska znieczulicy społecznej.
Okej.
Prezes I P N-u krytykował rząd za Wygra socjalne rządów PiSu i dziękował za poparcie jego kandydatury.
Okay. Język polski. Dalej. I to wygląda tak. Jak te, no.
Związku Zawodowego
Kurde, jak G T A pięć.
Dlatego ogromny zaszczyt. Nie dajmy się dzielić.
Prezydent Warszawy w Gnieźnie mówił, że Polacy są najsilniejsi, gdy są razem.
Ja.
Stajemy przed bardzo podobnym dylematem.
Oj, patrzcie, co za skin, czekajcie.
Czy prezydent Rzeczpospolitej będzie chciał być przywódcą tylko jednego plemienia?
<laughs> No nie mogę, dobra. Biorę tego. Panie!
Czy będzie chciał być przywódcą całego narodu?
Rafał Trzaskowski w ostatnich tygodniach wyraźnie traci poparcie. Karol Nawrocki zyskuje. To zsumowane wyniki kilkunastu ostatnich sondaży.
Em, jak to?
Na tym polega.
Ja chcę go.
Wyniki notowań wynikają prawdopodobnie z nieudanej dla prezydenta Warszawy debaty w Końskich.
No jego chcę.
Analizujemy wszystko, co się dzieje. Analizujemy też ewentualne błędy, wyciągamy z nich konsekwencje.
Sztab Karola Nawrockiego chce podtrzymać korzystny trend. Powód ma niedzielna konwencja w Łodzi.
To będzie niezwykłe wydarzenie.
Odpowiedzią sztabu Rafała Trzaskowskiego jest wielki
Ta mobilizacja jest ważna. PiS zrobi wszystko, żeby wrócić do władzy. Po to, żeby nie ponieść odpowiedzialności za afery.
Największym przegranym ostatnich tygodni jest Sławomir Mentzen.
Polacy zasługują na innych polityków.
Zasługują na to, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło. Średnie poparcie kandydata Konfederacji spadło o ponad sześć punktów procentowych.
Ok. No to sam sobie zagram.
To cieszy kandydatów PiSu.
Jesteśmy pewnie byli informowani, że być może
O panie.
skończy się na pierwszym.
Okej.
Jeżeli ktoś dzisiaj myśli, że już wie, że będzie w drugiej turze wyborów, to zaszalał.
Okay. Ty. Ja mam snajpę.
Podobnie myślą inni kandydaci. Szymon Hołownia nie odpuszcza Rafałowi Trzaskowskiemu i wzywa go do Kto?
Jakie to realistyczne, Boże.
Kto boi się zawalczyć o własne sprawy, ma walczyć o sprawy Polski.
Jak ja jestem opanowana.
Rafał Trzaskowski przypomina, że to Szymon Hołownia oprotestował debatę z Karolem Nawrockim w Końskich.
Nie wolno tego odcinać.
Pan marszałek Hołownia mówił, że to nie fair, że nie powinniśmy, nie powinniśmy się spotykać jeden na jeden.
Dopiero mogę odcinać,
I rzeczywiście inni kandydaci też mają własne pomysły na debatę.
w niedzielę mi się stało osiągiem zabieg.
Świetny pomysł, Szymonie. Spotkajmy się u ciebie. Akurat w najbliższy wtorek organizuję w Białymstoku spotkanie otwarte z moimi wyborcami.
Mm.
Choć do wyborów trzy tygodnie wielu Polaków wciąż nie zdecydowało się, na kogo zagłosuje. W wyborze mogą pomóc internetowe testy, które pozwalają porównać nasze poglądy z poglądami kandydatów.
Bo dzieci się boisz?
W kilka minut można zobaczyć, do kogo jest nam programowo najbliżej. Co ciekawe, Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki w teście latarnika na czterdzieści procent pytań odpowiedzieli tak samo.
Okej.
Za chwilkę wydarzenia.
Jeszcze pytanie jest?
Do mechanika dzwonię.
Nikt nie chciał słuchać. Politycy mówili głośniej, że Centrum Integracji Cudzoziemców jest zagrożeniem dla Piotrkowa, w którym kolejny już raz nie pozwolono radnym na podjęcie decyzji w tej sprawie. Strach ma nie tylko wielki obszar, a także wielkie znaczenie przed wyborami.
O!
Każdy polityk dobrze to wie. Anna Krawczyk-Szot.
Tak.
Takie emocje towarzyszą dziś sesji Rady Miasta w Piotrkowie Trybunalskim.
Dobra.
No, co?
Dobra, chociaż mamy Suprę. Ze zdjęcie zrobię jeszcze Supry mojej kochaniutkiej.
To już kolejne miasto, gdzie dochodzi do takich scenek.
Powiedziałeś, że jak wrócisz z pracy, przyjdziesz do mnie, to będę ci
A sprzedaję na O L X-a. Jeszcze swoje zdjęcie sobie zrobię,
zrealizować swoje słowa. A gdzie ci uciekła łańcuchu?
żeby wiedzieli, kim jestem.
A powiedz, że nie lubisz, a nie będzie cię że ci uciekał.
Trzeci w centrum integracji jest PiS.
Dobra, jedziemy.
Choć to za jego rządów uroczyście otwierany był
Wszystko mi się
Biorę sobie akacza.
pierwszy z nich. Trzy lata temu tu w Kaliszu był poseł PiS Jan Mosiński.
podobało lepiej.
Czy rodziny politycznej społecznej?
Bu, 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 bu. <laughs> Bu. <laughs> Bum, bum, bum. Eee, gdzie uciekłeś?
Dzisiaj Rady Politycy Prawa i Sprawiedliwości próbują budować
Dobra, snajpę na nią. I bum. Kurde, ślepy jestem.
Coś chyba nie pada już.
Za zastraszenia wyborców stawiał PiS, choć to posłowie premiera.
Trzeba Suprą ją dogonić. Kurde, Supra, Supra, Supra.
Tak?
Rapidi, szybko, szybko, szybko. No wsiadaj.
Wybory, że o Budapeszcie
No wsiadaj, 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 wsiadaj.
I związane jest.
Dawaj, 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 dawaj ją, dawaj. Kurde, jak to się długo trwa.
Próby zastraszenia elektoratu, że to
Znikła, a nie, nie znikła.
Prawda?
nasz kandydat będzie Bardzo sceptycznie wobec unijnych śledziliśmy sytuację
<clears throat> O panie. Moja krew.
i, i nieuczciwym
<laughs>
Premier Węgier wczoraj mówił, że opuszczenie Unii Europejskiej nie wyklucza.
Co? Dobra, trzeba to zakończyć.
To dziesięć wypowiedzi Viktora Orbana na temat polskiego premiera.
O, <laughs> ja nie mogę.
Rządzący rozpoznają bliskie relacje PiSu z Viktorem Orbanem.
Przyjaciel PiSu.
Przypominają nie tylko te słowa o Węgrzech,
Co to jest? Uuu, panie, ale strzela. W, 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 w.
ale i religijne wypowiedzi.
Dobra. Um, um, kontakty, mechanika. Mi auto rozwalili.
Azyl na Węgrzech otrzymał poseł PiS Marcin Romanowski. Niestety szok wydarzenia.
Pół miliona złotych na koncie prokuratury, Dariusz Matecki na wolności. Rodzinie posła PiS udało się zebrać pieniądze na kaucję, która była warunkiem zwolnienia z aresztu.
O! O panie.
Polityk ma postawione zarzuty związane z nieprawidłowościami w Funduszu Sprawiedliwości.
No i to jest to.
Nie przyznaje się do winy. Mira Skórka.
Poseł PiS wyszedł na wolność po godzinie siedemnastej.
Wum, wum, wum.
Przed aresztem w Radomiu od południa czekała na niego ta grupa osób.
Wum, wum, wum. O panie.
Wyznaczoną przez sąd kaucję pół miliona złotych zebrała rodzina. Pieniądze przelano dziś.
Wum, wum.
Prokuratura długo sprawdzała ich legalność.
Nie. A, dobra.
Standardowa czynność weryfikowania źródła środków w zakresie, który została wpłacona.
Nie, nie, nie. Hamuj, hamuj, hamuj. O. Dobra, mega fajna gra.
Dariusz Matecki siedział w areszcie blisko dwa miesiące.
Takie dziewięć i pół na dziesięć.
Prokurator chciał, by spędził tam kolejny miesiąc, to sąd
Dobra. To już ostatnia gra będzie.
Porażką
Dobra, ja...
Minister Sprawiedliwości zapewnia, że zebrano wystarczającą ilość materiałów dowodowych przeciwko niemu.
Okej, to jest ostatnia gra. Instalujemy ją.
Nie ma w ogóle zagrożenia dla śledztwa, które trwa od...
Widzimy się, jak się zainstaluje. Dobra, zainstalowała się.
Ustawa nie przewiduje możliwości wydłużenia kadencji sędziowskiego rzecznika, nawet w przypadku popełnienia przestępstw, co w komunikacie przyznaje minister Adam Bodnar, ale według niego to luka prawna, niedopuszczalna w państwie prawa.
Gram, gramy.
Nie mogliśmy być zakładnikiem tak skonstruowanego przepisu. Wściek, fałsz. Prawniczy błąd bieżni, proszę wybaczyć, chyba przewijać tego uzasadnienia.
No tak, ale nie dostanę przecież takiego,
To już fakt zapowiada, że zwolnienie nie opuści miejsca pracy.
no, no, no emeryta, tak?
Mira Skórka, Wydarzenia.
Od środy dziesiątki tysięcy wiernych dzień i noc stało w kolejce, aby oddać papieżowi hołd. Aż do teraz, bo właśnie w tym momencie powinny zamykać się drzwi Bazyliki Świętego Piotra, w której wystawiona jest trumna z ciałem Franciszka.
Okej.
No świetnie, miałam pięćdziesiąt.
Dawid Styś jest na placu Świętego Piotra. Dawidzie, co będzie działo się dalej?
Mhm.
No dała mi to zaświadczenie.
Fajnie.
Drzwi bazyliki właśnie zostały zamknięte. Jak tylko ostatni wierni opuszczą samą bazylikę,
A to jakby ona wystąpiła, to bym czekała
Czego pop?
wówczas zaczną się przygotowania do jutrzejszego pogrzebu.
tydzień tego
Jednym z punktów jest ceremoniał zamknięcia trumny.
A w strzelaniu to jestem dobry.
Wcześniej ceremoniał prywatny.
Pyk, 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 pyk.
Bez udziału prasy, dziennikarzy, bez udziału królewskiej, bez udziału kogokolwiek spoza Watykanu.
Nie pytać. Dlatego bez zajmę yy, snajpą nie trafiam nikogo w Rivalsu.
Sam plac przed Bazylika Świętego Piotra zamknięty jest już od godziny siedemnastej.
Ale dobra.
Wszyscy przebywający w Rzymie i okolicach dostali takie specjalne alerty na telefon, które informowały, że teren będzie trudno dostępny.
Tak, no przecież Jeszcze raz trzeba przyjechać na górę,
Wokół nas służby, akredytowani dziennikarze i ci, którzy jako ostatni pożegnali papieża Franciszka.
Znaczy, wiesz, normalnie, wiesz, może wejść, zobaczyć, czy jest posprzątane, czy jest czysto.
W Watykanie Dawid Styś, bardzo dziękuję. My robimy kilka kroków i zabieram Państwa do Rzymu, który przygotowuje się do pogrzebu Franciszka
Tutaj czy pan? Tu.
A i powiedziałam, że jest osiemnasta.
wyjątkowego, bo papież nie spocznie w Bazylice Świętego
Już ośrodka
<clears throat>
Piotra, a przypomnijmy, w świątyni
zamykam.
Ja nie chcę tego
odległej od Watykanu
I ona
filmować.
o kilka kilometrów.
powiedziała, że ona będzie tu doglądać, jak on się sprawuje.
A to oznacza, że zabezpieczyć trzeba całą trasę, którą będzie szedł żałobny konwój.
I jeśli zobaczy, że
Paweł Żebrowski.
Rzym pod specjalnym nadzorem, monitorowany z powietrza,
jest nieodpowiednie jego zachowanie, to będzie musiała to zgłosić do sądu.
Ja pi...
lądu i wody.
Jeśli to będzie wpływało na zachowanie potem e, młodszego rodzeństwa jego.
W mieście, które szykuje się na przyjęcie setek tysięcy wiernych, wprowadzono nadzwyczajne środki bezpieczeństwa.
Ta cała machina bezpieczeństwa jest gotowa, ale doświadczenie uczy nas, że do ostatniej chwili trzeba być gotowym na zmianę sytuacji.
No wiem, ona powiedziała, że jeśli nie ma możliwości e, mówi, ja wiem, że to pani mieszka. Mówi, jak każda matka powinien nie życzy pani mieszka w domu, tak?
Ludziom trzeba dać poczucie spokoju. Nie powinni się czymś niepotrzebnie martwić.
Ale czy nie ma możliwości załatwienia tam mieszkania
Z całych Włoch ściągane tu są dodatkowe oddziały policji i wojska.
Da się do policji strzelać? O kurde.
Niebo nad miastem patrolują wojskowe myśliwce. W porcie położonym niedaleko Rzymu Fiumicino, gdzie znajduje się też główne lotnisko pasażerskie, stacjonuje włoski niszczyciel.
Znaczy, no nie musi, na razie mieszkanie zabudowało przecież. To jest w jego własnym ośrodku.
Służby mają też pod
Tak,
Okej.
ręką specjalny sprzęt do
mieszkanie, tylko ośrodek powinien wystąpić do
Bu, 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 bu.
zestrzeliwania dronów, które niespodziewanie pojawiły się w miejscach, gdzie
organizacji, tak? Z wnioskiem. Tam się
I ta gra jest
gromadzić się
lokator
popsuta, bo policja
będą wierni i
pewnie wróci.
przede mną ucieka X D.
oficjele.
Ja rozmawiałam i oni wystąpią, mieli napisać wniosek.
Wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane. Przyjechaliśmy pożegnać papieża.
Bu, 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 bu.
W jego pogrzebie weźmie udział blisko sto trzydzieści delegacji państwowych.
O panie, co to za czerwona kropeczka?
Dziś przed północą na pokładzie Air Force One do Rzymu z małżonką przylecieć ma Donald Trump.
O panie, ten też ma tutaj. Bu, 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 bu.
W rozmowie z dziennikarzami amerykański prezydent powiedział, że przy okazji uroczystości w Watykanie chciałby spotkać się z innymi przywódcami, choć oficjalny program wizyty tego nie przewiduje.
Hehe. Dobra, mega fajna gra. Bu, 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 bu. Ja nie mogę.
No tak, no, no ale to też tak, wiesz, no ty też
Czy ma pan zorganizowane jakieś spotkania?
Bu, bu, bu,
byś tak robił,
Tak, mam.
bu.
Mam wiele spotkań
lokator.
Dobra, mega fajna gra, widzowie.
zorganizowanych. Nie wiem, czy dam radę. Możecie mi pomóc, chłopaki?
Nara. Widzimy się chyba dziś albo jutro.
Na słowa amerykańskiego prezydenta oburzeniem zareagował
Elo.